Dzisiaj pokażemy, jak wygląda haft temari. To jest bombka wykonana haftem temari. A żeby zrobić taką bombkę, potrzebujemy następujące materiały i narzędzia. Kulę styropianową o średnicy osiemdziesięciu milimetrów, obcinaczkę taką czy nożyczki, yy, szpilki, igłę, ostrą igłę z dość dużym oczkiem, żebyśmy mogli nawlec, yy, kordonek, pasek papieru, yy, nitkę do owinięcia, yy, kuli styropianową, zwykłą nitkę, yy, szwalną, w Ariadnie jest to talia sto dwadzieścia, i kordonek kaja w różnych kolorach, które sobie wybierzemy. Wybierzemy sobie zieloną nitkę i do tego trzy różne kolory kordonków. To będą nasze materiały. Na początku musimy owinąć bombkę styropianową zwykłą nitką szwalną. Nitkę najlepiej położyć sobie na podłodze i owijamy bardzo ciasno, ażeby się ta nitka nie zsuwała, i w różne strony, nieregularnie, ale pamiętamy, żeby bardzo ciasno owijać tą bombkę. Po owinięciu nasza kula wygląda w ten sposób. Mamy owiniętą kulę styropianową. Teraz musimy zrobić siatkę pomocniczą, która nam będzie ułatwiała haftowanie. A żeby zrobić taką siatkę, pomagamy sobie albo centymetrem, albo kawałkiem, yy, papieru. Najpierw wbijamy szpilkę, no, w dowolne miejsce. Teraz musimy sobie oznaczyć obwód, obwód kuli. Zaznaczamy na pasku papieru poprzez złożenie i wycięcie takie miejsce, w które będziemy wbijać szpilki. Teraz oznaczamy obwód, obwód kuli. Dokładnie. Do, bardzo ważna jest tutaj dokładność. Zakładamy i po tej samej stronie obcinamy i mamy już obwód, obwód kuli, tak? Składamy pasek papieru na pół I zaznaczamy nacięciem połowę. Znowuż na pół. I znowuż na pół. W ten sposób podzieliliśmy sobie pasek papieru na osiem równych części. Proszę zobaczyć. Z obwodu kuli pasek papieru jest po-, podzielony na osiem różnych, równych części. Tak przygotowany pasek przykładamy do wbitej szpileczki. Jeszcze raz owijamy sobie tym paskiem naszą kulę, wyznaczając biegun południowy. Tutaj pomogę sobie. Biegun południowy. Możemy sprawdzić w drugą stronę, owinąć, czy dobrze żeśmy, o, widzimy, że kawałeczek musimy przesunąć szpileczkę, tak, żeby równo to było zrobione. Dobrze, teraz od szpileczki do szpileczki wkładamy pół, aby wyznaczyć sobie jak gdyby równik na tej naszej kuli styropianowej. Dwie szpilki. I ten równik dzielimy naszym paskiem papieru na osiem równych, osiem równych części. O, muszę równiutko przyłożyć. I w każdy z tych naciętych rowków wbijamy szpileczkę. Jeszcze z drugiej strony. Żeby sprawdzić, czy dobrze wbiliśmy, możemy sobie teraz tym kawałkiem papieru do każdej szpileczki, żeby było tutaj od bieguna północnego, od tego równika równy, sprawdzamy, czy dobrze wkuliśmy szpileczki. Jeżeli nie, to je troszeczkę przesuwamy.
Mamy przygotowaną naszą kulę, owiniętą nitką i podzieloną szpileczkami. Mamy biegun północny, południowy i na równiku mamy, równik mamy podzielony na osiem równych części za pomocą y, paska papieru. Teraz wykonujemy siatkę. Odmierzamy dwa metry nitki. Proszę, raz, dwa, około oczywiście. Nakładamy na igłę i zawiązujemy mały supełek. Mały supełek, po prostu nadmiar nitki odcinamy. Mocujemy nitkę. Odłożę pasek papieru. Mocujemy nitkę. Mocowanie nitki w kuli styropianowej wystąp-, yy, wygląda następująco. Yy, musimy, yy, nitka musi nam wyjść tutaj w biegunie północnym, czyli w odległości około dwóch centymetrów wbijamy igłę i wychodzimy dokładnie w miejscu wbicia szpileczki. Tu wkładamy, przeciągamy nitkę i leciutko ją pociągamy, ażeby supełek schował się do środka. Wykonujemy siatkę, czyli owijamy jak gdyby tą kulę tą nitką. Proszę bardzo, od bieguna północnego do pierwszej szpilki na równiku, później do bieguna południowego, następna szpilka na równiku i do naszego bieguna północnego. I skręcamy do następnej szpilki. Tylko czekaj, to nie jest w drugą stronę, przepraszam. Jak kończymy owijanie kuli, jesteśmy na przedostatnim odcinku, to mocujemy nitkę na biegunie południowym. Później powracamy. Mocowanie. Zbieramy po prostu wszystkie nitki, jakie są tutaj w okolicach szpilki naszego umownego bieguna południowego. Zbieramy je. Po wyciągnięciu szpilki wszystkie nitki są zamocowane. Idziemy do tej szpileczki i zbieramy wszystkie nitki.
Proszę bardzo, po wyciągnięciu szpilki wszystkie nitki są zebrane. Jeszcze tak upewniamy się, jeszcze jeden raz i teraz jak gdyby mocujemy nitkę, zakańczamy nitkę. Zakończenie nitki wygląda następująco. Wkładamy w tym miejscu i wyciągamy go z dwa centymetry i króciutko obcinamy. Mamy już siatkę wstępną, czyli bombkę podzieloną na osiem równych odcinków. Wbijamy szpileczki do środka. One jeszcze nam są potrzebne, później po zakończeniu haftu będziemy je wyciągać. Także nie wyciągamy szpilek tutaj na tym równiku. Proszę bardzo.